Dobry wieczór, dzień dobry, witamy wszystkich fanów BRUK-BET Termaliki. Tutaj sztab fizjoterapeutów, Błażej.
Tomek.
I generalnie chcielibyśmy opowiedzieć, jak wygląda dzień fizjoterapeutów. Także nasza praca zaczyna się od wczesnych godzin porannych, jeszcze przed śniadaniem. Zaczynamy od przygotowania głównie na trening napojów izotonicznych, rozłożenia witamin, jak i potreningowego recovery shake'a, czyli głównie to jest albo białko, albo taki recovery shake. Następnie przygotowujemy zawodników do treningu. No i co, Błażejko, głównie przychodzą zazwyczaj zawodnicy na tak zwaną wcierkę, tak?
Przygotowujemy zawodników do wyjścia na trening. Niektórzy potrzebują, właśnie tak jak Tomek wspomniał, wcierki, inni potrzebują tak zwanego tejpa na różne stawy, żeby mogli w pełni i na 100% uczestniczyć w treningu. Podczas treningu również uczestniczymy jako sztab fizjoterapeutów w przypadku różnych dolegliwości, które dzieją się podczas treningu, udzielamy zawodnikom pierwszej pomocy, jak i zapewniamy im stały dostęp do napojów izotonicznych, a po treningu do regeneracyjnego szejka proteinowego.
W trakcie treningu również jeden z nas, jeżeli oczywiście są tacy zawodnicy, zajmuje się zawodnikami kontuzjowanymi, wykonuje z nimi specjalne ćwiczenia, akurat takie, w których partiach mięśniowych mają deficyty. No głównie to dzień wcześniej planujemy sobie takie treningi i no cały czas jesteśmy na bieżąco.
No i następnie wracamy do hotelu po treningu. Po treningu również zawodnicy przychodzą na masaże regeneracyjne. Są to zazwyczaj masaże, które polegają na rozluźnieniu mięśniowym. Treningi są podczas obozu bardzo intensywne, także zawodnicy odczuwają spore zmęczenie w mięśniach, niektóre bardziej się napinają i wymagają właśnie dodatkowych takich zabiegów regeneracyjnych, żeby mogli kontynuować treningi, a również zapobiegać kontuzjom.
W stosowanej pracy stosujemy wiele metod, począwszy od terapii manualnej, po części też chiropraktyki.
Dysponujemy również takim narzędziem diagnostycznym, jak jest badanie ultrasonograficzne w klubie.
No, wspomagamy się również fizykoterapią, zabiegami właśnie fizykalnymi. Zawodnicy korzystają tutaj z hotelowej odnowy biologicznej, która wspomaga również regenerację i kontrolują swoje jakby stałe przygotowanie do treningu. Kolejny punkt programu w ciągu dnia to jest przygotowanie do drugiego treningu, tak jak i przy pierwszym przygotowywanie zawodników do kolejnego treningu.
Czyli głównie przygotowanie to jest wcierka, tejpy, takie szybkie nastawianie, rozgrzewka, ćwiczenia prewencyjne, rolowanie, tak jak wspomniałem wcześniej właśnie stretching, praca na macie. No pokrótce tak to wygląda. Następnie zabieramy w cudzysłowie cały Majdan do autokaru i jedziemy na trening.
Po drugim treningu zawodnicy przychodzą do późnych godzin wieczornych do naszego pokoju fizjo i poddają się zabiegom fizjoterapeutycznym, takim jak masaż, fizykoterapia, recovery pumpy, game ready, Indiba, a także wiele innych metod fizjoterapeutycznych.
Natomiast tak jak każdy sobie myśli, że w Turcji jest tak fajnie, jedziemy sobie odpocząć, także jeżeli chodzi o naszą pracę, to wygląda może nie zbyt kolorowo, natomiast dość specyficznie, ponieważ kończymy pracę w późnych godzinach wieczornych, często pracujemy nawet i do północy, albo i po północy, jeżeli jest taka potrzeba, ponieważ nawet i oprócz zawodników, nawet i członkowie sztabu korzystają z naszych usług, również trenerzy przecież też są aktywni na boisku, też potrzebują opieki i wygląda to tak, że kończymy dość późno. Także często jak słyszę od znajomych, że ale fajnie jesteś w Turcji, to sobie odpoczniesz, bo jest ciepło i no to niestety tak to nie wygląda, bo jest to w cudzysłowie dla nas taki obóz, to jest taki dosłownie zajazd, jak to się mówi potocznie.
Nie są to wakacje, ale czas dla siebie również jakoś staramy się wygospodarować i coś z tej Turcji korzystamy.